Cześć, witam, dzień dobry, silverstacker.pl z tej strony, kanał Srebro dla Zuchwałych. Ogłaszanie przez mennicę faktycznej ilości sprzedawanych monet premium poszczególnych serii jest niestety rzadkością. Do wyjątków zaliczamy australijską Perth Mint, której podsumowanie sprzedaży za lata ubiegłe pojawiło się niedawno. Zapraszam na odcinek. Witam serdecznie zarówno nowych, jak i stałych bywalców na kanale. Ogromne dzięki za ostatnie subskrypcje, dzięki którym kanał ma już ponad 4000 subskrybentów, a także za Waszą aktywność tu i na Facebooku. Naprawdę ogromne dzięki, że jesteście ze mną i odwiedzacie ten kanał. Dzisiaj troszeczkę gadania. Chciałbym przyjrzeć się danym z Perth Mint odnośnie sprzedaży ich głównych srebrnych serii, czyli Lunara, Koali i Kookaburry. Zacznijmy od tego, że Perth Mint w poprzednich latach przed pandemią w miarę regularnie prezentowała na swojej stronie dane sprzedażowe, z których łatwo można było wyczytać, które monety i jakie gramatury cieszyły się największym powodzeniem wśród kupujących. Jednakże pandemia sporo namieszała także na rynku złotych i srebrnych monet kolekcjonersko-inwestycyjnych, począwszy od dostępności i czasów oczekiwania na monety, a skończywszy na zwykłym raportowaniu sprzedaży. Tak więc na publikację danych z ostatnich 2-3 lat trzeba było troszeczkę poczekać. Nie tak dawno mennica wreszcie zaktualizowała kompletne dane za rok 2020 i 2021 oraz przedstawiła dane częściowe za aktualny rok, choć nadal dotyczą one tych głównych flagowych serii. Jest więc możliwość, by porównać te liczby z danymi historycznymi, a przy okazji sprawdzić, czy nadal nasze ulubione serie cieszą się na świecie niezmiennym zainteresowaniem. Czy ewentualne spadki popularności mogą zwiastować rychłe zakończenie którychkolwiek z tych serii? Wątpię, ale sprawdźmy. Zacznijmy od Lunarów. W skrócie mówiąc, Lunar to seria przedstawiająca wizerunki 12 znaków chińskiego zodiaku, a temat ten realizuje wiele światowych mennic. Jednakże kolekcjonerom ten temat myślę, że przede wszystkim kojarzy się z australijską Perth Mint, która pierwszą swoją edycję tej serii wydała w latach 1996-2007. Zgodnie z chińskim kalendarzem złotą serię Lunarów rozpoczęto rokiem myszy, a po 3 latach postanowiono wizerunki przenieść również na srebrne krążki, i od tego czasu Lunar był wydawany na obu kruszcach. Zarówno w srebrze, jak i w złocie monety występowały w wielu odmianach wagowych, a w trakcie serii dokładano nowe gramatury, ale również i rezygnowano z niektórych. Srebrny Lunar rozpoczęto znakiem królika w 1999, czyli doklejono się już do kontynuacji serii w złocie, a te trzy brakujące znaki, czyli mysz, bawół i tygrys, ukazały się już później, w latach 2008-2010, równolegle z monetami nowej edycji Lunara, ale jedynie już tylko w trzech wagach. W pierwszym srebrnym Lunarze zdecydowano się ograniczyć nakład jedynie dla wersji pół i jednouncjowej z limitami odpowiednio 500 tysięcy i 300 tysięcy egzemplarzy, ale jak pokazują dane, te monety nawet nie zbliżyły się do tych wartości. Największy osiągnięty w ciągu całej serii nakład dla półuncjówek nie przekroczył 60 tysięcy egzemplarzy, natomiast wersja jednouncjowa jedynie 3 razy przekroczyła nieznacznie poziom 100 tysięcy egzemplarzy. Mimo tego obecnie tę serię, jak jej troszkę prostsze wizerunki, kojarzy chyba każdy kolekcjoner czy inwestor interesujący się srebrem fizycznym. Wydawanie srebrnego Lunara 2 w latach 2008-2019 częściowo zbiegło się z rajdem kursu srebra od roku 2011, a także wzrostem popularności srebra fizycznego wśród kupujących, ale i bez tego serię bardzo pozytywnie przyjął rynek. Już od samego początku wersja jednouncjowa bez problemu osiągała ustanowiony limit sprzedaży 300 tysięcy egzemplarzy i wraz z 10-kilogramową odmianą monety były jedynymi wagami srebrnych lunarów posiadające limit. Pozostałe wagi sprzedawano zgodnie z zamówieniami. Na ekranie widzicie tabelkę dla wagi pół, 2 i 5 uncji, oczywiście z celowym pominięciem wersji jednouncjowej. Liczby przedstawiają faktyczną ilość sprzedawanych egzemplarzy dla każdej wagi i rocznika. Widać znaczący wzrost zainteresowania tymi monetami od roku 2011, zwłaszcza właśnie dla pół i dla 2 uncji, a ta wysoka sprzedaż utrzymywała się przez kolejne 4 lata. Od roku 2015 można zaobserwować taką tendencję, lekką tendencję spadkową na tych wagach i mniejsze zainteresowania kolejnymi wydaniami. Bardziej stawiałbym w tym przypadku jednak na zmniejszenie liczby kupowanych egzemplarzy przez kupującego niż jakiś nagły spadek zainteresowania.
Zaczynanie kolekcjonowania serii od 9 czy 10 monety, gdy wiemy, że będzie ich 12, może budzić jakieś lekkie wątpliwości, czy angażować się w tę serię. Natomiast ci, którzy kupowali monety bliżej początku serii, raczej nie rezygnowaliby w trakcie i kontynuowali zakupy. Dla mnie to również nie był problem, mimo że kupowałem faktycznie w końcówce serii, gdy rozpoczynałem sprzedaż tych monet. Po prostu te monety bardzo fajnie wyglądały i naprawdę przyciągały uwagę, więc z chęcią kupowałem zarówno jedno, jak i dwuuncjówki. Myślę, że widać to właśnie na ostatnim roku świni z dość niskimi wynikami sprzedaży, tym bardziej, że bardzo wcześnie ogłoszono, że w kolejnym roku pojawi się Lunar trzeci. Informację tę można też traktować jako jasny znak, że mennica jest zadowolona ze sprzedaży i chce kontynuować kolejny cykl Lunara. Mimo długiego 12-letniego okresu kompletowania zbioru, sprzedaż jednouncjówek cieszyła się niezachwianym zainteresowaniem wśród kupujących, co bardzo dobrze rokowało na przyszłość. Obecnie rozpoczęto sprzedaż czwartej już monety z serii Lunar 3, a także udostępniono dane za pierwsze dwa wydania oraz częściowe dane dla roku Tygrysa. W porównaniu z ostatnimi latami Lunara 2 w nowej srebrnej wersji zrezygnowano z wagi 10-uncjowej, więc kolejne znaki zodiaku pojawiały się już tylko w wagach pół, 1, 2, 5 uncji oraz 1 i 10 kg z limitami do 100 sztuk dla 10 kg i niezmiennie 300 tysięcy egzemplarzy dla jednej uncji. Jak pokazują dane, nadal wersja jednouncjowa nie ma najmniejszego problemu z osiągnięciem założonego limitu sprzedaży, chociaż na pierwszy rzut oka dane innych popularnych wag mogą nie zachwycać. Dla myszy i bawoła sprzedaż półuncjówki i monet 2- i 5-uncjowych co prawda oscyluje z poziomami osiągniętymi przez rok świni Lunara 2, jednakże dość znacząco odstaje od średnich wartości osiąganych przez drugą serię, nawet jeśli spojrzymy jedynie na 5 ostatnich znaków tamtego właśnie wydania. Można więc odnieść wrażenie, że mimo niesłabnącego zainteresowania srebrną wagą 1 uncji, następuje spadek zainteresowania innymi wagami tej serii. Jednakże trzeba mieć na względzie, że z uwagi na pandemię mieliśmy widoczny problem z produkcją i dostępnością większości monet, a nawet mimo zainteresowania w pewnym momencie nie było możliwości, by kupić na przykład 5-uncjową mysz. Dlatego też być może dopiero kolejne dane następnych znaków zodiaku pokażą nam pełny obraz sytuacji i dopiero wtedy będzie można wyciągać jakieś dalsze wnioski. Od niedawna dostępny jest też bulionowy rok królika, czyli właśnie to czwarte wydanie.
Chociaż nadal nie we wszystkich wersjach wagowych, gdyż jeszcze przed premierą zapowiadano, że najcięższe srebrne odmiany tego właśnie roku pojawią się w późniejszym terminie, co znów może mieć wpływ na przejrzystość faktycznego zainteresowania poszczególnymi monetami. Kolejną serią do omówienia jest Kookaburra. O serii było bardzo dużo ostatnio na SdZ, więc naprawdę postaram się streszczać i nie powtarzać za bardzo. Jak wiemy, seria rozpoczęta w 1990 roku srebrną monetą jednouncjową w wersji zwykłej i lustrzanej. Pierwsze dwa wydania jedynie jako monety jednouncjowe, a od 1992 roku także jako 2,10 uncji, a od 1992 roku także jako 2,10 uncjówka oraz moneta 1-kilogramowa. Od początku ustanowiono górną granicę bicia jedynie dla wersji jednouncjowej w ilości 300 tysięcy egzemplarzy i te dwa pierwsze roczniki osiągnęły ją bezproblemowo. W kolejnych latach jedna uncja już nie osiągała tej górnej granicy i powoli można było zauważyć taką obniżającą się liczbę faktycznie sprzedawanych egzemplarzy. Najniższe nakłady osiągały monety jednej uncji w roku 2002, 4, 5 i 6 i były to okolice 80-90 tysięcy egzemplarzy. Jednakże w 2007 roku trend ten zaczął się powoli odwracać i Kookaburra zaczęła zyskiwać na popularności, co przeniosło się oczywiście na sprzedaż wszystkich odmian wagowych. Od roku 2008 wersja jednouncjowa znów zaczęła osiągać górną granicę nakładu, co skłoniło Perth Mint do podniesienia limitu z 300 tysięcy do pół miliona egzemplarzy od wydania na rok 2011. W międzyczasie od roku 2010 zaprzestano bicia wersji dwuuncjowej. Podniesienie limitu do 500 tysięcy nie wpłynęło negatywnie na postrzeganie serii i do roku 2016 włącznie ta liczba faktycznie sprzedawanych egzemplarzy była osiągana. Dopiero 2017 rok przyniósł lekkie osłabienie sprzedaży jednouncjówki, która zeszła nawet w rejony 220 tysięcy egzemplarzy w 2019 roku. Rok później mieliśmy 30. rocznicę bicia Kuki, co ożywiło nieco sprzedaż, a jednouncjówka znów zaczęła nawiązywać sprzedażą do wyższych poziomów nakładu. Mamy też dane z czerwca dla sprzedaży roku 2022 Kookaburry, czyli wersji po liftingu opisów na monecie. I te dane wskazują również spore zainteresowanie monetami z tej serii. Widocznie wizerunek przypadł do gustu i magia tej serii nadal przyciąga kolekcjonerów, co myślę bardzo nas cieszy. Z pozostałych wag tego rocznika dopiero teraz pojawiła się wersja 1-kilogramowa i nadal czekamy, czy 10-uncjówka zostanie wydana dla tego rocznika.
Trochę się to wszystko przeciąga w czasie, co oczywiście znów będzie miało wpływ na późniejszą ilość sprzedaży. Jednakże patrząc na wynik jednej uncji, który powinien jeszcze nieco się zwiększyć za sprzedaż właśnie z drugiej połowy tego roku, to myślę, że można być spokojny o tą serię. Ta niedawna zmiana napisów na wizerunkach w moim odczuciu wypadła bardzo dobrze i korzystnie. Tak więc to również może mieć wpływ na odbiór tych i przyszłych roczników, o ile oczywiście zostanie to utrzymane. Ponadto od niedawna Kuka pojawiła się także w złotej i w platynowej odsłonie i myślę, że jest to ruch w dobrą stronę, by również i w tych kruszcach seria była dostępna. Pozostał nam do omówienia jeszcze Koala, czyli najmłodsza seria z tego grona. Moneta debiutowała w 2007 roku jako jednouncjówka, a rok później Koala występował w wersjach pół, 1, 10 uncji oraz 1 kg. Co ciekawe, nie zdecydowano się na ograniczenie nakładu dla którejkolwiek z tych wag. Seria bardzo szybko chwyciła i przekonała do siebie wielu kolekcjonerów, bo już od trzeciego wydania sprzedaż jednouncjówki zaczęła przekraczać 300 tysięcy egzemplarzy. Co prawda było lekkie potknięcie w 2010 roku i sprzedaż osiągnęła jedynie 233 tysiące egzemplarzy, ale rok później Koala osiągnął kosmiczny wynik 910 tysięcy sprzedanych egzemplarzy. Oczywiście nie muszę przypominać, co w roku 2011 wyprawiał spod srebra na kursach. 2016 rok przynosi kilka zmian. Przede wszystkim wprowadzono limit dla jednej uncji do 300 tysięcy egzemplarzy, a także ograniczono odmiany srebrnej koali zaledwie do dwóch wag, jednej uncji i 1 kilograma, który utrzymuje się aż do dziś. Od tego momentu jednakże można zauważyć widoczny spadek sprzedawanych egzemplarzy dla jednej uncji. Limit na tej wadze osiągnięto właśnie w 2016 roku i prawie udało się go osiągnąć rok później. Jednakże tak jak widzicie na dołączonej tabeli, od 2018 roku mamy blisko 50% zjazd i do poprzedniego wydania sprzedaż walczy już z poziomem w okolicach 200 tysięcy egzemplarzy. Niestety nie ma jeszcze częściowych danych dla aktualnego wizerunku na rok 2022, czyli już z nowym układem napisów. I naprawdę jestem bardzo ciekawy, czy ta zmiana wizerunku sprawi, że koale troszkę dźwigną się na popularności i przeniesie się to na osiągniętą dla tego wydania sprzedaż. Mnie osobiście ta seria nie przekonała, ale z tego co widzę i z tego co czytam z waszych komentarzy, jest bardzo wielu fanów tej serii, więc naprawdę byłoby szkoda, gdyby w którymś momencie z tej serii zrezygnowano.
Patrząc całościowo na te wszystkie serie i ich faktyczną sprzedaż, którą dzisiaj pokazywałem Wam, nie da się nie zauważyć, że w dużej mierze zainteresowanie i sprzedaż poszczególnych roczników zależała od kondycji i postrzegania srebra na rynkach. Sprzedaż znacznie wzrastała w latach 2011-2012, gdzie srebro biło wszelkie rekordy, natomiast gdy parę lat później stało się w cudzysłowie metalem, który tylko spada na wykresach, ogólnie popyt na srebrne monety mocno się ograniczył. Od kilku lat srebro ponownie stało się metalem szlachetnym wartym uwagi, co przełożyło się w wielu przypadkach na zwiększone zainteresowanie, co myślę nikogo nie dziwi. Jednakże w mojej opinii trzeba też mieć na uwadze fakt, że w ostatnim czasie nastąpił też ogromny rozkwit sprzedaży monet kolekcjonersko-inwestycyjnych. Zaczęły się pojawiać nowe mennice z nowymi tematami i pomysłami, a wraz z nimi inne ciekawe serie i wydania. Tak więc w pewnym sensie to zwiększone zainteresowanie nieco bardziej rozkłada się na cały rynek. Perth Mint ma obecnie zdecydowanie większą konkurencję niż te 10-15 lat temu, dlatego też nie spodziewałbym się na przykład po Lunarze trzecim, że zacznie nagle nawiązywać sprzedażą do tych średnich wartości Lunara drugiego. Obecnie kolekcjonerzy mają ból głowy i spory wybór wśród serii i monet, w które mogą nabywać. Plus na korzyść Perth Mint jest taki, że mennica nadal trzyma bardzo dobry jakościowy poziom swoich monet, czego niestety nie można powiedzieć o wszystkich mennicach. Nie spodziewam się więc, by w najbliższym czasie Lunar, Kookaburra czy nawet ten lekko kulejący Koala mógł stać się nieatrakcyjny dla kupujących i drastycznie obniżyć sprzedaż. Oczywiście z założeniem, że mennica nie pokpi jakości oraz projektów nowych wizerunków. A wracając do tych roczników, które w przeszłości notowały niższą sprzedaż, to trzeba dodać, że z inwestycyjnego punktu widzenia takie roczniki z niewielkim nakładem w przypadku kontynuacji serii i gdy seria nadal jest popularna, mogą szybko zyskiwać na wycenach, tak jak choćby Kookaburry z przełomu XX i XXI wieku. To już wszystko w dzisiejszym SDZ-cie. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i dotrwanie do końca filmu. Zachęcam do pozostawienia swojego zdania na ten temat w komentarzu pod filmem. Jaką widzicie przyszłość dla tych właśnie trzech serii, a może z której strony widzicie solidną konkurencję, która może zagrozić tym właśnie monetom. Jeszcze raz bardzo dziękuję za 4000 subskrypcji, a jeśli jesteście tu nowi, to oczywiście zachęcam do zastanowienia się nad tym, czy nie zasubskrybować Srebra dla Zuchwałych. A na dzisiaj to tyle. Pozdrowienia dla metalwersowców i do usłyszenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.